HLTV Awards to prestiżowa gala w świecie Counter-Strike'a podsumowująca zakończony rok, na której wyróżniani są najlepsi zawodnicy i najlepsze zawodniczki z danego roku, a sama gala dzieli się na cztery części. Pierwszą z nich jest ta, na której nagrody są przyznawane poprzez głosowanie społeczności Counter-Strike'a. Druga to dla najbardziej wyróżniających się zawodników na swoich pozycjach, najlepszej drużyny, najlepszego zagrania roku i na przykład Rookie of the... nie na przykład, i Rookie of the Year. Tu nie ma przykładów. Trzecia to najlepsza żeńska drużyna roku i najlepsza zawodniczka roku. I czwarta, najistotniejsza część, czyli najlepszy zawodnik danego roku. A ja zapraszam was, bleh, nie umiem mówić, zapraszam was na podsumowanie tegorocznego HLTV Awards. Zaczynając od nagród społeczności, najlepszym talentem roku okazał się Banks, ponownie zdobywając statuetkę drugi rok z rzędu. Następnie przechodzimy do najlepszego eventu roku, jakim został dosyć zaskakująco Major w Budapeszcie, pomimo tego, że przynajmniej moim zdaniem ten w Austin został trochę lepiej zorganizowany. Dla przykładu nie było na przykład aż tylu problemów z dźwiękiem, które były nagminne podczas Majora w Budapeszcie. Następnie przechodzimy do streamera roku, którym ponownie został OnlyPixel. Rozdawana również była nagroda dla najlepszego skina roku i tu bez zaskoczenia wygrała AWP Printstream. I twórcą roku pozostaje Dima Wallhack, co jest zupełnie zasłużone moim zdaniem, biorąc pod uwagę, ile trybów wymyśla, by jak najbardziej tę uwagę widza przykuć. Przechodzimy do tej bardziej interesującej części, gdzie nagradzani są rzeczywiście zawodnicy. Także zaczynamy od openera roku i tym został jednomyślnie Donk. Tu nie ma większego zaskoczenia. I najlepszym closerem roku zostaje ropz i to też wydaje mi się, że dosyć mocno przypieczętował to wraz z Vitality. Nie powinno być tu żadnych wątpliwości. Następnie przechodzimy do Anchora roku i tym został mezii z tej samej przyczyny. Następnie przechodzimy do kategorii snajpera roku i tam zwycięża ZywOo. A in-game lidera roku wygrał nie kto inny jak Apex. Nie przedłużając, kolejną kategorią był coach roku i tą nagrodę wygrał XTQZZZ. No bo kto inny, bądźmy <laughs> szczerzy, to nie ma zbytnio innych kandydatów. Kolejna kategoria to ta z moich ulubionych, bo przechodzimy do highlightu roku, którym okazuje się akcja Donka.
Po prawie godzinnej przerwie przeszliśmy do nagrody Rookie of the Year, którą zwyciężył Molodoy. Przy okazji pojawił się w jakimś szlafroku ze swoim <laughs> nickiem. I finalnie, kończąc drugą część, najlepszą drużyną roku zostaje Vitality. Co do tego nie powinno być absolutnie żadnych wątpliwości. Przechodząc na żeńską część nagród, najlepszą zawodniczką roku 2025 zostaje Astra, a najlepszą organizacją żeńską zostaje Big Ekipa. I to w zasadzie wszystko, bo bądźmy szczerzy, kogo to naprawdę obchodzi. I czas na creme de la creme, na najistotniejszy moment całego wieczoru, punkt kulminacyjny. A mianowicie najlepszym zawodnikiem 2025 roku zostaje ZywOo. I kolekcjonuje swoją czwartą taką nagrodę, będąc pierwszym zawodnikiem, któremu udało się to osiągnąć. Co więcej, jest to pierwszy raz, kiedy najwyżej notowany zawodnik, w tym przypadku Donk, który kręcił absolutnie niewiarygodne statystyki na przestrzeni tego roku i najwyższe w historii, bo poprawia poprzedni rok jeszcze, nie zostaje za najlepszym zawodnikiem roku. Co jest pierwszy raz takim przypadkiem w historii. I tak oto całe 5 godzin transmisji <laughs> gali HLTV Awards skrócone na kilka minut filmu, także jeżeli się podobało, to zachęcam do stawiania łapki w górę i tyle ode mnie. Żegnam się z wami. Pa, pa.